Poczekaj, my tu nawet nie korzystaliśmy z tego.
No właśnie.
Ty, co się dzieje? Ej, jest tam zapalone.
Jaka poświata w ogóle, co? Taka wielka.
Ale mrocznie. O Jezu.
Jakaś lampa na...
Przepraszam, ja tu tylko szybki remont zrobię. O Jezu, to gówno, co tu jest cały czas. O człowieku.
Jak to źle wygląda, widzowie.
Coś tu się zmieniło w ogóle?
Stary, jakie to jest ciężkie. Chyba coś, stary, mi się wydawało, że
Że coś przebiegło, ale było słychać coś.
słychać fest.
Zobacz, czy tam coś żyje.
Stary! Patrz!
No.
Jakie to jest ciężkie zasraństwo. <laughs> Nie wiem, czy dam radę to podnieść. Dobra, są sznurki, czuję, że są.
Tak?
Ty masz ten sam co ja?
Stary, mam latarkę dla nas, mam matującą siatkę, która przykryje nam po prostu jakąś część.
Nice!
I mam hamak, który jest epicki, więc...
Jack, powiem ci jeszcze jedną rzecz.
No.
Znalazłem jeszcze u siebie materac.
Pompowany.
Pompowany. Ale nie wiem, czy jest sens, skoro mamy to.
No mamy blisko dom ogólnie rzecz biorąc. Nie no, mamy to nie, no będziemy wisieć w powietrzu.
Tak.
No, sznurki są?
Chociaż są.
Sznurki są.
Tylko nie wiem, gdzie my to przewiążemy, stary, nie mam pojęcia.
Stary, zaraz się przekonamy, widzowie, chodźcie z nami na górę. Jak w kościele. Człowieku, my nie gasimy świateł. Ej, zgasiłeś przed chatą to światło, o którym gadaliśmy, ale z kolei w pokoju zostało zapalone i uwaga, ja go nie zapaliłem, tego światła.
Jak nie? Przecież zapalaliśmy obydwaj chyba, czy nie?
Zapaliłeś pod nagrywkę, ja kamerę miałem.
A.
Nie, dobra, no nie będę na ciebie zwalał, przecież to jest wspólny dom, więc po prostu razem nie zgasiliśmy światła. No oczywiste to jest.
Tak jest. Stary, w ogóle 16% baterii.
Co?
No, więc ja muszę zmienić baterię jeszcze.
Ja mam w razie czego. Mamy 51, panie.
Dobra.
Damy radę. To co? Wchodzimy.
Wchodzimy, let's go.
O kurde.
I przypominam, widzowie, piszcie w komentarzach, jak coś widzicie z tyłu w tle. Gdzieś.
Tak jest.
Później my sprawdzamy te nagrania i obczajamy, czy ktoś coś widział.
Ktoś coś widział, ktoś coś wie. O! Dobra.
Jest pan?
Jestem.
Dobra.
O jest.
Opa!
Już pomógłbym ci, ale
Nie tam, dam radę.
w życiu trzeba sobie radzić. <laughs> Samemu.
Hamidło.
No najgorsze. O.
Widzowie, powiem wam tak. Jeśli któryś z nas spadnie z hamaka, to nie jest upadek na podłogę. To jest upadek z pierwszego piętra, bo te deski nie wytrzymają na pewno żadnego skoku ani upadku. Nie ma szans.
Całkowicie się z tym zgadzam. To jest lądowanie na dupie już.
No.
Na ziemi.
Na dupsztylu także hej.
Dobra. Ja to zostawiam. O! Nie.
Okej. Dobra.
Stary, nie wiem, czy pamiętasz, że mamy sprawdzić tam coś za prześcieradłem.
Właśnie dlatego idę. <laughs> Zgaszaj światło, stary.
Jak zgasić światło?
Gaś, gaś, mam pomysł.
Dobra.
Chodzi o to, dla widzów też, żeby to było trochę takie, wiesz, creepy i żeby to miało taki klimat.
No.
Wiem, że trochę mniej widać niż zwykle, ale patrz, bierzemy to i idziemy tak. O Jezu, <laughs> ja zaraz pieprzę w głowę.
Już się zaczyna. Stary, ja się boję po tych deskach łazić.
Ja trochę też, jak we dwóch jesteśmy. O. Zostawię to. Patrz.
Kurde, jak to wszystko pracuje tu.
O, idealnie. Stary, w sensie chodzi o to, że tam... Pamiętasz, jak chodziliśmy na drabinę, patrzyliśmy z okna kamerą, czy co?
No.
No to było widać tam na samym końcu te krzesła, co tam są, zobacz.
Tak. Widzowie, my tam patrzyliśmy. My tam patrzyliśmy z tamtego okna.
No.
Tego nie było.
I tego tu nie było, chyba że właśnie to było, ale byliśmy wyżej na przykład. No nie wiem, może wyżej.
Piernałem, przepraszam.
Nie dziwię się, no w ogóle cud, że w takim momencie, że tak późno w ogóle.
<laughs> Że tak późno, tak długo wytrzymałem.
No, więc co tam jest?
Stary, nie wiem, ale zauważyłem dziwne kokony nad nami.
W ogóle strasznie dużo tu jest kokonów.
No. Wylęgarnia, wylęgarnia bąków, wylęgarnia.
Jakaś szambonella by się tu odnalazła.
Oj tak.
Dobra, no co, odsłaniamy to czy nie? No bo co tam może być? Stary, jaka lipa będzie, jak tu nic nie będzie, będzie taka najgorsza patatajnia i widzowie nas zabiją za to. Ja wiem, że my mamy pecha i farta, że znajdujemy posrane rzeczy, ale stary, jeżeli my się spuszczamy teraz nad czymś, to tam będzie drewniana dykta, to ja się zesram po prostu, bo to jest...
Że co, że... <laughs> Stary, a wyobraź sobie, że ściągasz to prześcieradło i tam nic nie ma.
Aha.
Powietrze było.
O, to źle by było. Bardzo źle.
Bardzo źle, stary, bardzo źle.
Dobra, to co, otwieramy?
Odkrywaj.
Czekaj. Okej. Patrzcie w ogóle z tej strony.
Czy ja mam podejść bliżej?
Tak, chodź zobaczyć to z tej strony od boku. W ogóle zobaczmy. A coś wali. Przez okno.
Stary, tu jest czarna belka.
Ej.
Co?
Tam nic nie widać nawet. Uuu, dobra. Zobacz od boku, jakie to jest cienkie w ogóle. Daj kamerę. O, patrzcie widzowie. To jest jak obraz jakiś stary, wiesz?
To wygląda, jakby ktoś przygotował. Ewidentnie ktoś przygotował.
Chodzi ci...
Wchodzisz i to widzisz nagle, nie?
Tak, chodzi o to, żeśmy to widzieli, tak?
Prześcieradło jest czyste, jest świeże widać. Nie jest, że leżało to milion lat. Nie, nie, stary.
Chyba. Stary.
Co?
Ciebie to chyba, w sensie, chyba jest późno, dlatego że po pierwsze, to prześcieradło, co tak mówisz, się okazuje być kitlem, jeżeli chodzi... Kitlem doktorskim, w sensie lekarskim kitlem, nie mogę się wysłowić.
Lekarski! Co ty gadasz?
To jest pierwsza rzecz. Dwa, masz napisane PZC czy PZY na końcu.
Nie.
To jest kitel, zobacz, tu masz guziczki i tak dalej, a z tyłu jest jakaś rzecz i to okrągła.
Stary, to jest wyhaftowane, to nie jest napisane, to jest haft.
Aha, to jest haft, czy... No właśnie, to nie jest prześcieradło i to nie jest stary nowe. To jest tak brudne, szare.
Doktorski. Co to jest?
To nie jest tak łatwo, właśnie nie wiem.
Jakieś koło doktora, stary.
Czekaj, odsłoń to z przodu, bo z tyłu nic nie ma. W takim razie odsłaniaj to. Coś jednak jest.
<gasps> Co to jest, stary?
Wow!
Stary, co to jest?
Co to?
Co to jest?
Ej! To jest epickie! Nie wiem, co to... To się kręci?
Tak.
Znaleźliśmy jakieś wypasione koło fortuny, jakąś legendę taką!
To jest chyba najlepszy dzień w moim życiu. Przysięgam ci, stary.
Co to jest?
What the fuck?
Ej, to jest przemocna rzecz, widzowie! Kto się spodziewał? Napiszcie w komentarzu. No, nikt, nie.
Nikt.
W sensie, dobra, nikt nie zgadł na pewno, ale napiszcie, co myśleliście, że jest pod tym kitlem całym.
No, napiszcie, błagam, napiszcie, bo ciekawi jesteśmy po prostu.
Tak jest. A teraz, w takim razie, stary, czas to zobaczyć z bliska!
No. Let's go!
Gdzie to dajemy?
Stary, nie.
Ej, chodźcie najpierw rozłożyć w ogóle legowiska i wszystko, a potem wracamy do tego, bo to jest epickie, ale musimy, stary, się ogarnąć trochę tutaj.
Dobra. Dobra.
Bo jednak będzie ciężko.
No git, stary, no tak zrób.
Ej, co się stało? Stary, drzwi się zamknęły!
Ej, syrena, słyszysz? Słyszysz syrenę?
Tak.
Nie wiem skąd to syrena, co to oznacza.
Jesteśmy zamknięci na dachu, nie możemy nawet zejść na dół, żeby zobaczyć, co się stało.
I słychać syrenę, no, i coś
A cały czas posłuchajcie.
Słychać to na kamerze?
Chodź na dwór, wybiegamy w takim razie, no bo coś się może stało.
Szybko.
Ej, wyje!
Dawaj, dawaj.
Leć, leć, coś nam zamknął, więc też. Dobra, strać na to na razie. Wychodź, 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 bo nie wiadomo w ogóle, co tu się może dziać. Ja cię trochę trzymam, a raczej siebie o ciebie.
Stary, to jest zamknięte.
A to spadło!
To trzasło.
Dobra, to tak czy tak? To jest przerażające, że coś zamknęło te drzwi. Oczywiście wiatr nie mógł, bo są strasznie ciężkie.
Ciężkie są.
Tak czy tak, słychać teraz alarm, to jak bombowy, więc po prostu trochę lipa. Musimy się aktualnie zobaczyć, co się dzieje w ogóle, rozeznać i wrócić tutaj.
Tak jest.
Więc dawaj szybko, schodzimy.
1 hour later.
Tam, gdzieś.
Tam.
Gdzie? Aha, faktycznie tam, o Jezu.
Jakiś nalot?
Jak głośno.
No nalot jakiś, stary, albo coś. Trochę tak wygląda.
Serio, co to jest? Ej, może tam się uda zobaczyć coś poza światem. Drzewa czy coś.
Ale to nie... Stary, to nie jest żadna, wiesz, straż pożarna, policja. To jest syrena, stary, przeciwlotnicza albo coś.
Jezu, i my będziemy na strychu w tym czasie zamknięci. Znaczy trochę strasznie, ja to nie lubię tego dźwięku strasznie, bo mnie przeraża.
No trudno.
Wiem, że coś albo zaraz walnie coś, wiesz, mam takie przeczucie po prostu, że albo coś je, bo wiesz, masakra ogólnie.
No nie? Tak. Stary, no nie wiem, rozglądajmy się, stary.
To lepiej spójrz, bo tam się świeci światło daleko za krzakami, też zgaś światło.
Tam są ruiny, czekaj.
Za ruinami jeszcze. Patrz tu, chodź tu. I patrz tam.
Faktycznie jest coś.
Widzicie widzowie to światło?
To nie jest księżyc.
Co to daje? Ej, ale w ogóle zwykle to przerywa się ten dźwięk. A teraz cały czas trwa.
No tak.
Bez przerwy.
Trzeba liczyć sygnały. Chyba.
Sprawdzam. To już był czwarty albo piąty.
Sygnały ostrzegawcze.
No.
Alarmowanie i ostrzeganie. Syreny alarmowe.
Co?
My nie mamy tu folii.
Nie mamy tu folii. No nie mamy, ale stary, nie wiem, może u sąsiada?
Nie, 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 wiesz?
Ktoś w naszym pokoju był, stary. Przeszedł teraz na 70%.
Czekaj, coś się... Ej, przestały alarmy w ogóle bić.
No.
Ale ile razy było? Poczekaj, ostrzeżenia. Akustyczny, modulowany dźwięk w okresie 3 minut. Ile to mogło trwać? 3 minuty?
Było pewnie.
To jest sygnał akustyczny, modulowany dźwięk syreny o okresie, ale co znaczy?
No nie, no. O, sygnał ostrzegawczy.
Patrz, ogłoszenie alarmu. Sygnał akustyczny, modulowany dźwięk syreny w okresie 3 minut. Odwołanie ale...
Co się dzieje, stary?
Kurde, jak... Stary!
Jaka jazda?
Ja nie wiem! Co tu się odwala w ogóle? Jakby stary zrzuty nam robili dosłownie.
No nie?
Straż pożarna jedzie, karetka i policja. Wszystko słychać tutaj.
Wszystko, wszystko.
Wolę wrócić na ten strych i tam siedzieć teraz.
Idziemy. Tak jest.
Szczerze zmotywowałem się do działania właśnie.
Lecimy.
O.
Let's go. Dobra, chodzę.
Wchodzę, wchodzę, wchodzę. A ja zamknę te drzwi w ogóle nam i tak dalej.
Zamknij.
Dobra, to biorę drabinę tylko. <laughs>
Serio?
Nie. <laughs> Znaczy ogólnie tak, ale ją wrócę zaraz z nią. Trzymaj to. No, czujesz to?
No. Trzeba, nie sięgnę. Musisz wejść na szczebelek. Dobrze.
Śmiesznie, gdybym cię zostawił. Stary, ja wiem, że my kiedyś będziemy tak robić, ale teraz
Nie ten czas.
nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, jest zasada.
O.
Więc ja ci tego nie zrobię, ale ogólnie, stary, kiedyś bym cię z przyjemnością zamknął.
Kiedyś.
Jak się oswoimy z tym miejscem... Dobra, tak czy tak, stary, zamknąłem to. Nie będziemy schodzić, więc sramie, czy ta drabina jest ułożona dobrze, czy nie.
Mhm.
A to komfort ten jest cudowny.
Dobra.
No to co? Ktoś pierwszy, ktoś drugi.
Tak jest.
W takim razie ja mam tak. Siatkę maskującą. W której my części chcemy się zawinąć? Bo ja ogólnie myślałem, żeby trochę na tym zawinąć też.
O komin?
Znaczy w ogóle to my możemy się rozłożyć o każdą belkę, jaką chcemy tutaj. To nie jest problem w ogóle.
No, ja myślałem, żeby najbezpieczniej będzie o to i tak.
O te, tak. I pod tym spać? Ja wolę pomiędzy.
No i stary, nie ma innej opcji. W sensie, jak o to przywiążesz, to to w bok prędzej poleci.
Myślisz?
No.
Chodź zobaczymy. Znaczy na pewno myślisz, ale...
<laughs>
Czekaj. Kurde, wiesz? Ciężko mi wybrać strasznie.
Chodzi mi o to, że 100%
No. No.
bezpieczniej będzie, jak tutaj zawiniesz i tu, bo to się nie złamie w środek.
Nie no, to jest tragedia.
No, a to złoży się.
To?
No jak tu zawiniesz i tam, to się złoży, ale jak tu i tu, to nie no.
Ja bym zawinął tu i tam na samym końcu.
No mi się wydaje, że może się złożyć.
Tak, a tu i tu to nie jest za krótkie? Ty chcesz o te belki tu?
Jest trochę krótkie.
No dobra. Ej, to sprawdźmy, ale nie no stary, musimy... A, twój pomysł jest o tyle lepszy, że jesteśmy obok siebie przynajmniej. Więc wiesz, ty na przykład tu, a ja tu obok. A tak jak tak, to będziemy wzdłuż lecieć, to do dupy jest.
No, no.
W takim razie ja to układam, ty ułóż swoje w taki co? I efekt końcowy pokazujemy widzom.
Dobra.
Ej, jak to dobrze wygląda!
Widzowie, wbijajcie nas na Instagrama. Tutaj.
Oczywiście, że tak. I w ogóle fajne jest.
Gdzie masz swojego? Pokaż.
Tu, o tutaj, a tam jest G. O, poczekajcie, o ja mam tu, a ty tu.
Tak jest.
Tak jest, zapraszamy tam serdecznie oczywiście.
Wbijajcie.
A jak usiadłem, to coś tak strzeliło, że aż... Ej, ale jest wygodnie. Chcesz zobaczyć to na wysokości jak jest?
Chciałbym, ale boję się, że to pierdyknie.
Stary, ja sprawdziłem, ważę dużo. Poza tym, widzowie, w ogóle jesteśmy ciepło ubrani, a jeden plus gigantyczny, którego nie powiedzieliśmy, bo jak widzicie, ani razu nie było nam zimno, nikt nie powiedział, bo tu jest takie grzanie, że na dworze jest 4 stopnie, a my mamy tutaj z 15.
No nie. Tak jest.
Na spokojnie 15.
Naprawdę, jest ciepło, jest ciepło. Jeszcze ty masz, wiesz, nie dotykasz podłogi, to już w ogóle jest bajka, bajka.
Wypas, no. Ej, ja idę z daleka, ty chcesz usiąść tu, a ja idę z daleka zobaczyć, jak to się wygląda.
Stary, powiem ci tak, to epicko wygląda z mojej perspektywy u ciebie.
I z mojej tak samo. <laughs> Dobra, i tak epicko, ale fakt, że leży na ziemi, jest komiczny. <laughs> Czekaj, ja muszę...
Stary, jakbyśmy sobie fotę cyknęli na Insta, to jest bajka.
Fenomenalnie. O, wstaję. Dobra, a ja idę rozwiesić jeszcze siatkę maskującą, ty trzymaj.
A! Powiem tak, Jack, rozłożyłeś, epicko to wygląda.
Tak? Czy tak czerwono?
Epicko.
Ale jesteśmy zasłonięci.
Stary, wstawaj, masz to?
No. Idę.
I zobacz.
O kur... Co?
Stary, epickie.
Patrz, nawet z oświetleniem, jakie to jest czerwone. Ej, mocno tu jest, mocno.
Patrz, patrz, stary. O kurwa.
O jest, o jest, o
Jeb. Gówno, kurwa.
<laughs> Dobrze!
Kurwa.
Sracz na to!
Szmacisk, kurwa.
O! O kurde, jak fajnie!
Patrz. Kozacko, co?
Trochę szumi, ale jest fajnie. Jak dobrze.
No, idealne.
I to jest zasłona, stary, żeby nas chroniła od tamtego wejścia w ogóle.
Tak, bo stamtąd nie widać, na pewno nic. Baza epicka.
Urządzili.
Epicka!
No jest, jest, wygląda dobrze. Czekajcie, widzę, chodźmy tam w ogóle.
No.
Tylko to weź. Patrz tutaj za tym.
Ciekawe, czy widać stąd, wiesz?
A, o
Ała! Jezu! A! Jaki bullshit,
O Jezu.
O Jezus Maria.
Jack, uważaj, błagam.
Ale fair, no jeden za jeden, no gorzej. Ej, tutaj jest w ogóle mocno, że tak czerwono, a tam, ja gaszę. Stary?
No.
Tam nie widać, że jesteśmy.
No właśnie, nie? Tylko to światło delikatne, ale zgasimy to już w ogóle.
Nic nie widać. Zarąbiste to jest. To co, poczekaj, ja zmienię światło na inne. Teraz jest moc dopiero. W ogóle ten strych jest straszny, ja bym go zamknął, ale nie wiem, czy chcę, jakbyśmy mieli uciekać.
Nie, zostawmy go lepiej może, na wszelki.
A teraz chodźmy po drugą lampę, bo tutaj nic nie zostawiamy w ogóle, tu chyba nic nie ma też. W ogóle idziemy do naszego przytułku. Ty, kamera tu jest, weźmy to wszystko.
O kurde, coś by porwało.
No lipa. Coś by porwało.
Dobra.
No.
Stary, ja się boję.
Nie ma o co. Kierowniku. Dobrze, jak walnie, to idzie na kamerze. Patrzcie, tu jest...
O.
Ja ufam swoim supłom, powiem ci tak.
Ale ja nie mówię o słupy.
A, o supach mówisz.
O słupach, nie o słupach, tylko o słupy.
Nie o supłach, tylko o supach. Supach, słupach, no.
Że konstrukcja pierdyknie, dach, wiesz, się zarwie.
No wiem, niby tak, ale... No ja twojego to testować nie wiem, czy chcę.
Znowu coś przyjechało.
Tak?
Może straż.
Teraz już nie. A nie, jest coś, jest, dobra, słyszę.
1000% słyszę. Czekaj.
Ale to z dupy, tak jakby tam drogi nie ma.
No, jakby w lesie. Może kicioszek auto nasze odpalił.
O Jezu, właśnie, kota nie mamy, gdzie on jest?
Moje albo twoje.
Kota nie widziałem dzisiaj, cały dzień nie widziałem prawie kota.
Nie mam pojęcia. No nie!
Ogólnie, cały dzień prawie.
Cały dzień.
Gdzie on lata?
Stary, ej, musimy go tu przynieść. Ciekawe, co on powie na to.
O kurde, dzisiaj już nie, ale następnym razem z przyjemnością jakieś 2-4H tutaj w tym pokoju czy coś.
No. Tak. Z kicioszkiem. Ej, nagrajmy 2-4H z kotem. Niech widzowie napiszą.
Uuu, stary, że śledzimy kota cały czas przez 2-4H, zobaczymy, gdzie on idzie, co on robi i go śledzimy.
Tak, tak, niech widzowie napiszą 2-4H z kotem. Jeśli chcecie, napiszcie w komentarzach.
Najlepsze, że my tyle rzeczy naraz chcemy, że nie wiecie co pisać, ale piszcie wszystko.
Tak! Wszystko na bieżąco piszcie.
Tak jest, 3 komentarze zostawiajcie.
Dokładnie. Po 3-4 komentarze minimum! Proszę cię, połóż się. Poczuj to!
Już tą biedę poczułem stojąc. <laughs> Nie wiem, czy muszę siadać.
<laughs> Uważaj, kamera jest tam.
Trzymaj. O matko boska, co ty mi każesz robić?
Serio. Stary. Nie żartując, nie śmiejąc się, ale w ogóle ładne kolory, to pięknie wygląda.
No, no. No właśnie coś muszę dowalić tak, żeby to... O.
O, człowieku, jak to przełamuje takim niebieskim pięknie.
No właśnie chcemy dla widzów, że tu ładny... O, no.
Panie!
Dobrze.
To wygląda jak pokój gamerski w tym momencie.
Tak, trochę jest coś takiego, co nie? Zaczęliśmy się tu czuć dobrze. Poczekaj, muszę tylko na hamak wejść.
Nie wiem, czy nie za dobrze, aż.
Że za ładnie jest.
Tamte klatki, wszystko leży, a my tu se siedzimy.
To prawda.
Stary, zobacz, połóż się. Tylko delikatnie. Nie, nie tak, nie tak. No ty się położyłeś jak najgorsza <laughs> świnia.
O.
Jezu, jak się przestraszyłem.
Człowieku, ja ledwo co usiadłem, a już ci sznur puszcza.
Tak?
Czy kumam? Kumam zamysł tego z tyłu, że jest... O, że jak się zesrałem!
<coughs> Żebelka leci?
Jezu!
Żebelka? Czy co?
Nie, że cokolwiek idzie w nas. Bo to spadało, jakby ktoś stamtąd biegł na nas.
A.
Jezus Maria. Może koło fortuny otworzymy jednak.
Jak to?
No nie pokazaliśmy jeszcze całego chyba.
Dobra.
Nie zakręciliśmy tak, wiesz, musimy się skupić na nim trochę. <clears throat> Bo niby pokazaliśmy, ale wiesz.
Stary, no tu są jakieś dziwne napisy. W ogóle nie wiem, czy ono nie jest do góry nogami.
No. W ogóle, czy to ma breloczki?
Patrz, to chyba powinno być tak.
Patrz! To ma breloczko zawieszki. To patrzcie, to jest normalnie zawieszka jakaś z miedzi czy z czegoś. Tu jest kolejna. O Jezu. Czemu to jest mokre?
Jakieś znaki. Jakieś znaki, coś tam? Stary, zobacz, życzymy dużo szczęścia, coś tam, coś tam, książka, amulet, maskotka, double shot.
Śmierdzi czym.
Jakieś dziwne są rzeczy.
Ale patrz, w ogóle możesz wylosować, to chyba nagroda była, że takie zawieszki czy coś.
Możliwe.
I fajnie to wygląda, ale co to? Ty, on jest na odwrót!
Kręcić? No też mi się właśnie tak wydaje.
Coś jest na odwrót w ogóle, bo to powinno być na górze, jeżeli już. Ej, nice. A co jeżeli to, stary, jak zakręcisz tym, to wywoła coś posranego, wiesz, o co chodzi?
Też o tym myślałem.
Że przywołamy coś głupiego jak ta gra Ouija czy coś takiego.
Dokładnie.
U widzowie, ta gra musi być niedługo. Taka stary planszowo, tak, ta straszna, co tam palcem się przesuwa i tak dalej.
Quick? O nie. O nie.
W jakimś strasznym domu zagrałem.
Ach. Jednak tu ma nóżkę taką.
A.
W sensie głupio to wygląda, ale jednak ma nóżkę tam.
No dobra, ma to sens, ma to może tak jest.
Dobra. Uwaga.
Co wylosujesz?
Mocniej może.
Uuu, ładnie działa. Ty, dobrze działa!
No nie?
Co wylosowałeś?
Amulet.
Czekaj, pomiędzy. Nie, ty masz na piątce bardziej.
Pomiędzy.
A nie, w sumie.
No na piątce to amulet.
Na piątkę, amulet, no tak.
Jeszcze raz.
Amulet. Dawaj jeszcze raz, no.
Książka.
Okej, książka do wyboru numer 19. Co jest numerem 19? Tutaj nie ma.
Jest.
Jest. 19, książka do wyboru.
Nice.
Okej, czy nie masz książki? No to dupa, to trzymaj, to teraz ja.
Mhm.
<laughs> Stary, ja chcę mieć jakiś amulet, bo oni piszą amulet, nie piszą brelok, zawieszka, tylko uważaj na łeb.
Ciekawe, co daje amulet. O, dobra.
Amulet.
Dobrze. Amulet.
Ja bym chciał numer 12. No dupa. Maskotka!
7, maskotka, nice.
Ej, fajnie było wylosować w ogóle to, co mówię. Na przykład ja chcę 14.
Blisko.
A ja ewidentnie się nie sprawdza, jestem do dupy.
Blisko.
Prawda? Teraz ty. <laughs> Może się uda.
Dobra, ja mówię siódemka.
O! Dawaj. Jak zakręcił, cała stodoła poszła.
Jak? Trzy pozycje, trzy pozycje.
10! Ej, blisko, jeszcze raz dawaj.
Dobra. Mówię trzynastka.
Uuu, 12.
Ja!
O, 1!
Jeden, dawaj teraz ty. Ja blisko jestem, stary. Mam pierwsze miejsce na razie, bo najbliżej.
Dobra, no masz jedno. Uwaga, ja robię 4.
O Jezus Maria, o Jezus.
Trzy pozycje, dawaj jeszcze raz.
Jakie trzy pozycje?
No, raz, dwa, trzy, dobra, cztery.
Aha! Jezu, bo ja 20 i mówię 20, mama powiedziałem 4. To jest różnica tylu, że to jest szczyt.
Ile?
13, bo pechowe. A będzie 10. Nie! 13 jest, bo pechowe!
Ja!
Jest!
Jaki fart!
Jest, a powiedziałem 13, bo te, a będzie 10. Ale jest 13 i mi wystarczy. Co tam jest? Ej, tam jest w ogóle coś fajnego, czy nie? Amulet. Numer 13, amulet to który? To!
Ten.
O Jezu, ja go nie chcę.
O kurde.
To mi się źle kojarzy, stary. Ja wiem, że to może jest jakoś inaczej niż nam się wydaje, ale wydaje mi się zły.
Zły jest. Jest bardzo zły.
Ja bym w ogóle to zakrył i srał na to do końca nocy. Albo zostawmy to gdzieś w ogóle obok nas.
Tak. Chowamy.
No. To co? Czas iść do spania, no.
<coughs> Tak jest, widzowie, więc <coughs> zostawcie subskrypcję na tym kanale, łapkę w górę, dobijamy do pół miliona subskrypcji.
O Jezu.
Codziennie są filmy o 14:00 i do zobaczenia w następnym odcinku chyba.
A my timelapsa walimy jeszcze na koniec filmu oczywiście, żeby przyspieszył montażysta i żebyście zobaczyli, jak sobie smacznie śpimy.
Tak.
Zostawimy czerwone światło, co? Żeby było tak mocno.
Tak jest.
To co? Do widzenia, widzowie.
Nice!
Timelapsik.
Buziaki dla was, dobranoc.
Nice.